Baśń z Niemiec. A Story from Germany. Mysia wieża z Bingen. The Mouse Tower in Bingen. Wędrowiec, który wszedł w przepiękne widoki nadreńskie i szedł od miasta Mainz aż po Koblencję, lub ten, który umoczony w przejrzystych falach tego germańskiego strumienia wpatrywał się w wielkie dzieła natury, wszystkie tak wyjątkowe w skali. Dla tych wędrowców widok starej, gnijącej wieży, która jest tematem y, poniższej legendy, zapewne nie tworzy jakiegoś ciekawego tematu. To the traveler who has traversed the delightful environs of the Rhine, from the city of Mainz as far as Koblenz, or from the clear waves of this old Germanic stream gazed upon the grand creations of nature, all upon so magnificent a scale, the appearance of the old decayed tower, which forms the subject of the ensuing tradition, forms no uninteresting object. Wznosi się ta wieża przed nim, kiedy wspina się wzdłuż Renu, od małej wysepki poniżej Bingen w kierunku lewego brzegu rzeki. It rises before him as he mounts the river Rhine from the little island below Bingen toward the left shore. Wsłuchuje się w słowa starego kapitana, który snuje opowieść bardzo poważnym tonem o wspaniałej historii dotyczącej wieży i drży, gdy słyszy opis przerażającej kary, która spotkała dumę księdza i jego okrucieństwo, i wykrzykuje w wielkim strachu: Boże, chroń! He listens to the old shipmaster as he relates with earnest tone the wonderful story of the tower, and shuddering at the description of the frightful punishment of priestly pride and cruelty, exclaims in strong emotion, The Lord be with us! Gdyż, jak powiadają, było to właśnie roku pańskiego dziewięćset sześćdziesiątego ósmego, kiedy Hatto drugi, książę Ostrofranków, nadał Bonsonusowi, opatowi Fuldy, człowiekowi o wybitnych zdolnościach i wspaniałych darach duchowych, nadał mu stanowisko opata Mainz. For, as the saying runs, it was about the year of our Lord nine hundred sixty-eight when Hatto the Second, Duke of the Ostrofranks, surnamed Bonsonus, abbot of Fulda, a man of singular skill and great spiritual endowments, was elected Archbishop of Mainz.
Był on człowiekiem również brutalnym, a będąc niezwykle chciwym, gromadził całe stosy bogactw, których strzegł z najwyższą troską. He was also a harsh man, and being extremely avaricious, heaped up treasure which he guarded with the utmost care. A więc wydarzyło się, że pod jego władaniem duchowym straszliwy głód zaczął ogarniać miasto Mentz i jego przyległe części. Tak wielki, że wkrótce wielkie liczby biednych ludzi, którzy byli ofiarami tego wielkiego pragnienia, a więc wielkie tłumy tych nędzarzy zbierały się przed pałacem biskupim w akcie błagania i proszenia i modlitw ku niemu wznoszonych, aby złagodził ich ciężki los. It so happened under his spiritual way that cruel famine began to prevail in the city of Mentz and its adjacent parts, insomuch that in a short time numbers of the poorer people fell victims to utter want. Crowds of wretches were to be seen assembled before the archbishop's palace in the act of beseeching with cries and prayers for some mitigation of their heavy lot. Ale brutalny władca odmówił zafundowania jakiejkolwiek ulgi ze swoich własnych środków, upominając ich równocześnie, że sami są autorami swojej katastrofy przez swe lenistwo i przez swoją chciwość. But their harsh lord refused to afford relief out of his own substance, reproaching them at the same time as the authors of their own calamity by their indolence and the want of economy. Ale biedacy zostali z głodu doprowadzeni do szaleństwa i krzycząc przerażająco i groźnie pod y, pałacem biskupa wołali: chleba, chleba! But the poor souls were mad for food and in frightful and threatening accents cried out, "Bread, bread!" Obawiając się efektu tego krzyku, biskup Hatto rozkazał w tym wszystkim głodnym ludziom, żeby ustawili się w kolejce do jego pustych stodół, udając, że ma zamiar zaopatrzyć ich w jakieś jedzenie. Fearing the result, Bishop Hatto ordered a vast number of hungry souls to range themselves in order in one of his empty barns under the pretense of supplying them with provisions.
Wtedy, kiedy już weszli do środka, zamknął drzwi i rozkazał swym pachołkom, żeby podpalić to miejsce, aby tamci stali się ofiarami płomieni. Then, having closed the doors, he commanded his minions to fire the place in which all fell victims to the flames. Kiedy posłyszał krzyki umierających i piski tych nieszczęśników, zwrócił się ku swoim pasożytującym pachołkom, którzy mu pomagali w dokonaniu tej zbrodni. Posłuchajcie, posłuchajcie, jak myszy piszczą! When he heard the death shouts and shrieks of the unhappy poor, turning towards the menial parasites who abetted his crime, he said, "Hark you, how, how the mice squeak!" Ale niebiosa, które były świadkami tego czynu, nie pozwoliły, aby pomsta spała. But heaven that witnessed the deed did not permit its vengeance to sleep. Tak dziwna i taka, i tak niespotkana wcześniej, niespotykana wcześniej śmierć czekała na świętokradzkiego prałata. A strange and unheard of death was preparing to loose its terrors upon this sacrilegious prelate. A teraz uważajcie, co się wydarzyło. Z tych jeszcze gorących popiołów zaczęły się wyłaniać niezliczone ilości myszy, całe chmary myszy zaczęły się wyłaniać z tych popiołów i zbliżać ku biskupowi i podążać za nim, dokądkolwiek się udał. For behold, there arose out of the yet warm ashes of the dead an innumerable throng of mice which were seen to approach the bishop and to follow him wherever he went. W końcu uciekł do najwyższej i najwyżej położonej z wież w mieście, ale myszy zaczęły się wspinać po jej murach. At length he flew into one of the steepest and highest towers, but the mice climbed over the walls.
On zamknął każde drzwi, każde okno, ale i tak szły za nim, drążąc ścieżki przez najmniejsze zakamarki i szczeliny w budynku. He closed every door and window, yet after him they came, piercing their way through the smallest nooks and crannies in the building. Wylały się na niego i pokryły go od stóp do głów w ogromnych ilościach. They poured in upon him and covered him from head to foot in numberless heaps. Gryzły, drapały i torturowały jego ciało, prawie pożerając go. They bit, scratched, they tortured his flesh till they nearly devoured him. Była to tak wielka chmara, że im bardziej jego pracownicy chcieli je odgonić, tym bardziej z tym większym, z tą, z tym większą dzikością i w jeszcze większych liczbach powracały do ataku. So great was the throng that the more his domestics sought to beat them off, the more keen and savagely with increased numbers did they return to the charge. Nawet kiedy znalazły jakieś jego imię umieszczone na ścianach albo gobelinach, wygryzały je wściekle. Even where his name was found placed upon the walls and tapestries, they gnawed it in their rage way. W swym trudnym położeniu biskup doszedł do wniosku, że nie znajdzie żadnego ratunku na lądzie i postanowił zwrócić się ku wodzie. In this frightful predicament, the bishop, finding that he could obtain no help on land, bethought of taking himself to the water. Wzniesiono poś- pośpiesznie drugą wieżę, która znalazła się na samym Renie. A tower was hastily erected upon the Rhine. On wsiadł na statek i zamknął się tam. He took a ship and shut himself up there. Zamknięty w podwójnych ścianach, otoczony wodą, pocieszał się, że ten szybko płynący strumień w końcu skutecznie zatrzyma wzburzone, wzburzonych jego wrogów. Enclosed within double walls and surrounded by water, he flattered himself that rushing stream would effectually check the rage of the enemies.
Ale i tutaj jednakże pomsta obrażonego przez niego nieba dała im wejście. Here too, however, the vengeance of the offended heaven gave them entrance. Myriady myszy zaczęły płynąć strumieniem i płynęły, płynęły i ogromne ich ilości zostały zmiecione przez wodę, ale równie ogromne chmary dotarły na miejsce. Myriads of mice took to the stream and swam and swam, and though myriads of them were swept away, an innumerable throng still reached the spot. I powtórnie zaczęły się wspinać i wtarabaniać po murach. Again they climbed and clattered up the walls. A biskup słyszał, jak się zbliżają. The bishop heard their approach. To była jego ostatnia deska ratunku. It was his last retreat. One wcisnęły się szybko chmarą do środka z jeszcze większą furią niż wcześniej. I pośród jego zdławionych krzyków, przewlekłego cierpienia, biskup Hatto w końcu wyzionął swą okrutną i chciwą duszę. They rushed up in upon with more irresistible fury than before, and among stifled cries of protracted suffering, Bishop Hatto at length rendered up his cruel and avaricious soul. Bye.